Krajobraz jak na polu bitwy, zobaczcie, chłopaki poszli na kawę, zostałem sam. Ekspresów cała fura, to dzisiaj przyszło do naprawy. Tak na marginesie, 70 ekspresów do naprawy czeka, także no szybko to nie będzie. Tydzień, dwa się niestety nie wyrobimy, ale film jest o czym innym. Cutler, wczoraj go pokazywaliśmy, pytaliście, bardzo dużo pytań, jak dbać o ekspres kolbowy, co w nim można robić. I teraz tak, tu wiadomo, tutaj sobie zapinamy łyżkę, tu nam się mieli kawa, bo to jest z funkcją młynka. Możemy pokazać, co on ma w środku. Więc tak, cutlerek ma fajny młynek tutaj metalowy. A co jest istotne? Istotne jest, co taka kolba ma w środku. Żeby Wam zobrazować, co możecie naprawiać, to zobaczcie, co to ma. Tu mamy tak, jedna grzałka, to jest grzałka od gorącej wody na grupę, tutaj będzie grzałka pary, tu mamy silnik młynka, przepływomierz, tu mamy zawór, tu mamy pompę, tu kolejne zawory, więc tak naprawdę w tym ekspresie odkamienianie. Częste, gęste odkamienianie i to jest jedyne, co możemy zrobić przy ekspresie kolbowym. Jeżeli go mamy, to kolbowy odkamieniamy. W tym ekspresie widzę akurat grzałki standardowe, przepływomierz standardowy, zawory podobne jak w Philipsach, więc też standardowe. Więc tak naprawdę części tego ekspresu bardzo spoko. Obudowa metalowa, więc fajny ekspresik. A co do jeszcze dbania o takie ekspresy kolbowe, no to tyle, co możemy zrobić, sobie przeczyścić tutaj sitko, wiadomo, po każdej kawie. Ewentualnie po dłuższym czasu używania mamy tutaj śrubeczkę, możemy sobie sitko zdjąć i je przeczyścić. Więc było masę pytań, telefonów od wczoraj, czy te ekspresy są lepsze, jeżeli chodzi o wilgoć, o fusy, o robaki. Na pewno są lepsze, ponieważ całe tutaj mielenie, wszystko odbywa się na zewnątrz, możemy to wyczyścić. Co prawda wymaga to więcej czasu i energii, nie jest to ekspres dla leniwców, ale zapewniam lepszą higienę, bo z ekspresu wypływa tylko woda, którą musimy regularnie odkamieniać, czyścić. Więc taka kolba, jeżeli macie czas, ja ją w weekend biorę do domu, nagram w ten weekend albo kolejny film. Rzeczywiście i kolba, i automat stoi u mnie w domu, więc polecamy, ekspresy kolbowe są czystsze.